Witam was ponownie, z tej strony Halavander i gramy dalej w Pocket Mirror. Zostało nam jeszcze jedno miejsce do sprawdzenia. Tak mi się wydaje. Tak, do królowej. Goliat? Nie, co gadam, Goliat to jest więzienie. Nie, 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 nie. Co? A tall majestic mirror ad adorned with crimson roses and stand center. A, wielkie, piękne tego lustro stoi w środku, ale jest normalne, jak to powiedziała. Wróciło do normy, czy jest normalne. A, najpierw muszę zanieść kończyny do pana królika i pani lisowej. Okej. Stawmy części. You're going for a... Przechodzisz przez no, nie, wiele trudów, panienko. Nie mogę ci dość, nie mogę ci po prostu dość podziękować. Nie martw się. Na pewno was oboje ocalę. Dziękuję, panienko. Zostawię tutaj. I potem możemy ich zszyć, tylko że... A nie, bo nić jest czerwona. Może ona jest faktycznie jakimś ścięgnem, coś tak to nazwijmy, nie? Było mi zapisać przed oddaniem części. Po oddaniem części. A nie, dobra, tutaj. Chodźmy. Przyjęcie królowej. Okej. Sprawdzam tylko, bo chciałbym. Jest taka elegancka. Jest nostalgiczna. Jest zniszczone. Jest tu królowa! Dlaczego? Szkoda, że tak patrzę w ściany. Specjalny dzień, królowa właśnie przybyła. Okej, uniformy wyglądają jak z domu. Okej. Wielka imprezka. Co tu się dzieje? Jestem tutaj tylko, żeby zobaczyć, jak wszyscy... <laughs> jak wszyscy są ścięci. To potworne, tak powie mówić. Ach, jakie to ekscytujące, nieprawdaż? Jestem tak podekscytowaną dynią. Nigdy nie byłem tak podekscytowana. Trzy głosy. A, to takie cudowne. Czy... <laughs> Half of my... Czekałem połowę swojego życia na ten moment. I wonder co? Ciekaw jestem, kto wygra. Zamknięte. Okej.
Mam nadzieję, że nie jestem za cicho. Swoją drogą. Dziękuję wszystkim za przybycie na ceremonię. Och. A wszyscy staraliście się jak mogliście, ale tylko może być jedna ulubiona para. Wszyscy inni zostaną straceni. Straceni? Yes, absolutely yes. It's logical. It's only logical. <laughs> Kto przeszkadza w mojej ceremonii? Ja, ja tylko... Cisza! Kim jesteś? Skąd przybywasz? Też mówiłem, że przypomina mi Odyseję. Co robisz na mojej ceremonii? Po prostu szukam czegoś. A to jest... Szukam... czegoś, co zgubiłam. Rozumiem. Cóż za... pech. Tak mówię. Usiądź proszę, dziewczynko. Take a seat. Pozwolę ci szukać tego, co zgubiłaś, po ceremonii. Dziękuję. Mam dziwne déjà vu. Co to jest déjà vu? Kiedy głupi ignoranci zadają pytanie. Aha. Coś jest nie tak z tą grą. No co chwila mi wiesza. A jeśli tylko wciąż nie widzę swojego odbicia. Nie ruszą się, nawet nie drgną. Weźmiemy ich kończyny, prawda? A teraz czas ogłosić zwycięską parę. Którą jest... Pan Królik i Pani Lis. Po... Moje gratulacje dla zwycięzców. Możecie odejść. Co do was, porażek, przegranych, zostajecie straceni. Nie możecie po prostu zabić wszystkich. Żołnierze, naprzód. Czekajcie. Żegnajcie, moi tego słudzy. Służyliście dobrze. Nie! No, skoro już tym się zajęliśmy, czas na herbatę. <laughs> Naprawdę? Jeśli chodzi o ciebie, posprzątaj zanim pójdziesz, dobrze? Albo... Tak, tak, dobrze, dobrze. Okej. Wszystko czerwone. Czemu się nagle wszystko stało czerwone?
Dwie nogi. Egzekucja. To takie potworne. Ciało. Że ciało chodzi o klatkę piersiową, prawda? Coś w tym rodzaju. No, o, o, ręka. Czarny płyn wydobywa się z ich ran. Zamknięte. Chyba mamy wszystkie już części ciała, nieprawdaż? Nawet nie drgną. Abgeschlossen. Reprobates, pamiętam taka gra. Stare gry pamiętam, to przygodowe. Rany, jak mi się przypomniały nagle. Black Mirror, Nibiru. Kurde, to były czasy. To były czasy. Dobra. Zapiszmy przed czymkolwiek, co zrobimy, bo wydaje mi się, że to może być nasza śmierć. Ale to jest naprawdę niesamowicie okrutne. Porwać kogoś na strzępy, położyć ich głowy i kazać im oglądać, jak inni tańczą, kiedy ty nie możesz. Zostawmy. Czy mogę teraz cię zszyć? Nie, nie mogę. Muszę pewnie najpierw oddać część ciała. Proszę mi wybaczyć, ale to wszystko, co mogłam znaleźć. W porządku, moja droga. Dziękujemy za pomoc. Jestem szczęśliwa, że mogłam pomóc. Czy ty teraz mogę was zszyć? Nie mogę? Czemu nie? Zebrałem dość cia- części ciał dla pani lis lisicy, lisicy również, więc powinnam was móc naprawić. O, już tyle przeszłaś problemów. Nie mogę prosić o więcej. Cieszę się, że mogłem pomóc. Czy wiesz, jak szyć? Tak, wiem. Czy mogłabyś w takim razie nas zszyć? Żebyśmy mogli się znowu spotkać? Oczywiście. Tylko znajdę jakąś nić. Okej. Nić i igłę. Zszyję cię. Dziękuję, moja droga, chciałem być kochanie. Skończone. Możesz się ruszać? Cóż, tak, no to wygląda. Och, co za ulga. Jestem tak szczęśliwa. Teraz chodźmy do pani Lisicy. Fantastycznie, obudziłaś się. A, obudziła się. Pan królik? Królik, tak się cieszę, że ci... O, Lisico, tak się cieszę, że cię widzę. Tak się cieszę. Dziękujemy ci. Zawdzięczamy ci wszystko. Nie ma problemu.
Cieszę się, że możecie znowu tańczyć. Możesz to, mieć to. They will. Zachowam to od czasu, kiedy nas pod, rozwa, roz, roz, rozdarto. Klucz, specjalny klucz. To klucz do teatru. Na pewno ci się przyda. Dziękuję bardzo, panie króliku. A teraz, pani lisico, czy zaszczycisz mnie tańcem? Tak! Tak się cieszę, że im pomogłam. Dziękujemy, że nam pomogłaś. Zawdzięczamy ci nasze szczęście. O, jak miło. Myślałem, że będą jakimiś mordercami czy coś. Po tej lisicy, tej, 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 no, uciekinierce, zadałem się strasznie podejrzliwy. Dobrze, możemy tutaj iść. Oj, lololo, nie lubię tego. Special key. Ty, działa, ale moment, moment. Wow, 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 nie! Moment, moment. Ja tam nigdy w prawo nie byłem, nie? Nie, nie, on tu nie pasuje. Zamknięte. A nie, ja stąd przyszedłem. Nie, ja z góry spadłem. Nie wiem, dobra, trudno. Jakieś listy tu są. O. I can't understand what... Nie rozumiem, co tu jest napisane. Charakter pisma jest taki dziwny. Znaczy taki messy, taki niezdarny. Książki dla dzieci. Książki dla dzieci. Okej. Afternoon tea. Po popołudniowa herbata. Rymowanki dla dzieci. Czy ja wszedłem właśnie w szafkę? Błąd gry, no. Index of a book? To spis książek. A, witch a Witch's Guide to Medical Herbs. Poradnik wiedźmy o leczących le, ziołach leczniczych. Tak. Kolorowanki. Czarne plamy są rozlane na tych kartkach. Krew? Czy mogę wchodzić w szafki? Anatomia melancholii? Roberta Burtona.
Okej. Kolorowanki. Nie rozumiem charakteru pisma. O, die Gripier... Die Gruppierung der psy- psychischen, psychischen Krankheit, Krankheiten by, przez Karla Ludwiga Kahlbauma. Die Gruppierung der psychischen Krankheiten. Nie wiem, co to jest. To jest wstyd, w moim profesorze powinien znać niemiecki. Strona wyrwana z książki. I never seen this language. Nie widziałem nigdy takiego tego języka, może Greka. Nie możemy tu usiąść. Szybko! Usiądź! Zaraz się zacznie! Dniowe wystąpienie? Szybko! Usiądź! Wszystkie te książki są na temat zabawy. Dobra. Witamy w najlepszych, w najlepszym z, z innych show. Najlepszym i najbardziej... Prose? And impressive prose? Pro, proza chodzi po prostu? Tak, to jest proza po prostu. Najbardziej znamienitej i imponującej prozie. A chodzi po prostu o opowieści, tak o opowieści. Małej dziewczynki, która... They, whose day are counted. Które dni są policzone. With no one of her wishes ever been. I, i, której żadne życzenie nie mogło się spełnić. Aren't I an impressive... Czyż nie jestem imponującym poetą? Kim jesteś? Nie martw się tym. Ale... Proszę, zostań i podziwiaj. Pozostaw swoje wspomnienia zamknięte dla serca. To jest o nas, prawda? To będzie o nas coś. O kurde, filmik. Pewnego razu... Będę, zrobię napisy.
O! O rany, rzeczy naprawdę stały się interesujące. Co się dzieje? Okej, to było naprawdę dziwne. Niezłe wystąpienie, nieprawdaż? Kurde. Szybko, nie, nie wszystko zrozumiałem, bo napisy naprawdę szybko umykały. Mm-hmm. Oni zabili wszystkich teraz jako zemsta. Co się stało? Czy to nie oczywiste? Zajęliśmy się nimi. Wy to zrobiliście? Oczywiście. Czy nie, da nie daliśmy sobie radę fantastycznie? Ale czemu? Wydawało mi się, że chcesz, chcecie tylko tańczyć. O kochanie. Musisz się tyle, tyle jeszcze nauczyć. I najwyraźniej nienawiść jest jedną z tych rzeczy. Jak mogliście to zrobić? Jak mogliśmy?
Doskonale wiesz, co nam zrobili, prawda? Panienko. Ale to niczego nie usprawiedliwia. W jaki sposób to tego nie usprawiedliwia? Zemsta, moja droga, jest naj- daniem najlepiej z tego, serwowanym na zimno. Rozumiesz? A teraz idź dalej. Jesteśmy wdzięczni za to, że nam pomogłaś. Zawdzięczamy ci naszą czystą satysfakcję z tego, co zrobiliśmy. To nie może być. Nie masz przejść innych? Nie mogę. <gasps> O ja pierniczę. Gra jest ciekawa. Okej, wreszcie możemy tędy przejść. Koty? W kłębkach może będzie charm, nie? O nie! Jestem alergikiem! Mam alergię na koty, tak. Ty, czemu masz uszy, kocie? Ło. Dobrze. Na tym momencie, na tym momencie zakończymy. Ja pierniczę, wiecie... Były moje podejrzenia się sprawdziły! Mówiłem, że oni co, że zabiją wszystkich. <laughs> Wiedziałem, że coś takiego. Że nie mówiłem, ale wiedziałem, powiedziałem, że to też jest zbyt podejrzliwy. No, miałem rację. To zrobić. O czym jest ta gra? Mieliśmy, chyba jesteśmy dopiero naprawdę na początku. Wydaje mi się, że dostajemy część po części, teraz dopiero dostajemy jakąś pierwszą informację na temat nas. Czyżbyśmy byli jakąś znajomą tej dziewczynki? Wydawało mi się w pierwszym momencie, że, że ta pierwsza dziewczynka zginęła i ona, jej dusza trafiła do lalki. Tej takiej, tej nie, nieznośnej. Nie doczytałem albo nie zrozumiałem, co było w tym liście. Nie wiem. Bo jak będę robił napisy, może zrozumiem i dopowiem w następnym odcinku. Jak na razie, wielkie dzięki za oglądanie. Ta gra jest naprawdę interesująca. Naprawdę dawno nie grałem w tak dobrą grę R P G Horror Maker. Jeszcze raz wielkie dzięki. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Siemanko. Trzymajcie się.